Kilka dni temu miałam urodziny i dostałam przepiękne bukiety oraz kartki urodzinowe. Naprawdę jestem wdzięczna, więc teraz mam osiemnaście lat. To jest trochę dziwne, że jestem pełnoletnia, ale i tak to nie oświadcza o mojej dojrzałości. E, urodziny miałam bardzo fajne. Byliśmy w knajpie z moją całą rodziną. Nie mam pojęcia, co to robi u mnie w domu, ale na pewno mi się przyda do szycia. Ale zanim będę szyła, powieszę tutaj swoją sukienkę. Tam, tarara! Przysięgam, nie znalazłam żadnej piękniejszej sukienki niż ta, więc pokażę Wam, w czym będę szła. Jej nie widać dobrze teraz, teraz pokażę bliżej. Nie mieści się. To jakie wymiary ma ten manekin? Jest prześliczna. Naprawdę się jaram. I ona jest tak, że ona się mieni. Dzisiaj zaczynam o wiele później szkołę, więc teraz muszę lecieć do szkoły, bo jest dziesiąta.
Chodzi mi o to, że dzisiaj, jak przelałam te finalne
Strasznie ładnie, no. Ślicznie wygląda. Jestem strasznie padnięta, jest dwudziesta druga, przygotowywałam salę studniówkową na jutro, ponieważ jutro już mam studniówkę. Również zamówiłam korony, bo będzie gra Król i Królowa Balu. Organizuję gry studniówkowe, więc mam nadzieję, że będzie bardzo fajnie, naprawdę dużo serca włożyłam w to. Idę się szybko umyć, idę zrobić cały everything shower, ponieważ jutro jest wielki dzień, przychodzi do mnie pani makijażystka, idę na paznokcie, więc...
Zaspałam na paznokcie, więc musimy szybko iść. Dzień dobry. Wstałam pół godziny później i spóźniłam się na paznokcie, ale panie totalnie mi wybaczyły. Zrobiłam czerwone, takie brokatowe, ponieważ stwierdziłam, że to jest idealny kolor do sukienki. Się trochę przebrałam, zaraz przyjdzie pani makijażystka i od włosów. I od razu po tym lecimy już na studniówkę. Idziemy na dwór?
Dziś nowe dziewczyny z miasta.
Raz, dwa, trzy, cztery. Odwracamy się o sto osiemdziesiąt stopni.
Uwaga, uwaga, królową balu dwa tysiące dwudziestego piątego jest...
Jest Aleksa! Ej! Wszyscy A teraz król balu dwa tysiące dwudziestego piątego jest Igor Kula!
Nie shipujemy, nie shipujemy. Dobra, moi drodzy. O!
Nie pamiętam, kiedy miałam taki syf w pokoju. To stoi od dwóch dni. Mam tłuste włosy, czuję się okropnie. Więc tak, perfekcyjna Nela też ma coś takiego i naprawdę nie pamiętam, kiedy tak źle się czułam jak teraz.